Dawno, dawno temu w odległej galaktyce grupa śmiałków nie chciała pracować, więc kupiła...
Uciekła z Gwiazdy, Śmie- z Gwiazdy Śmierci na Czerskiej, widzisz.
Tak.
To jest nowa wersja. Imperium zbudowało tą lepszą Gwiazdę Śmierci i uwaga, to my. I dolatujemy, zaraz dolecimy do naszego.
Dobra, to ja jestem Hanem Solo.
To ja chcę być Chewbaccą, bo jestem włochaty. Z Łukasza Cichego zrobimy Luka Skywalkera.
Tak.
Asia będzie księżniczką Leją.
Chyba nie chcę być.
I uwaga.
To, co wydawało się fragmentem filmiku, okazuje się ekranem ładowania gry.
Ha, ha, ha. Tego się nikt nie spodziewał. <laughs> Loading. Jest nasza...
Stok F M nadlatują T-Fightery.
Ale gdzie one są? A, tu jest moja mapka. Dobra, mam go, mam go, mam go.
Patrz na radar.
Patrzę. O, jest. Dobrze. Może przejdziemy do galaktyki w stronę głównej gazety kropka p l. Mamy Asię. Czekaj, czekaj, wolno, wolno, wolno jest.
Cały myk więc polega na tym, że dzięki magicznej kamerze wbudowanej w iPhone'a, której nie możecie znaleźć w żadnym innym smartfonie, możecie przenieść swoje otoczenie do strzelanki.
W telefonie. <laughs> Świat Gwiezdnych Wojen. Czekaj, uwaga, przesuwamy się. Jest cała fala. No. O. A tu mój mak. A tu. To Łukasz Cichy. Możemy go zastrzelić też. Gdzie on jest? To jest tak zwana rzeczywistość rozszerzona. Jakby sama gra nie jest szczególnie wybitna, oprócz tego, że są Gwiezdne Wojny rzeczywistość, ale daje fajny pomysł na to, co możemy wykorzystać w przyszłości w grach na smartfony.
Tak, ja myślę, że przede wszystkim może to fajnie współgrać um, parot droną, na którą steruje się iPhone'em.
Hmm.
Kto wie, kto wie. Łukasz Cichy był wyjątkowo dużym myśliwcem.
<laughs> I nie wybuchł niestety.
No dobra, to odlatujemy.
Odlatujemy do Gwiazdy Śmierci.
Z...